Siema, dzisiaj gram z kolegą. Yy, będziemy grać duo. O, ogólnie udało mi się przenieść moje lepsze konto na inne urządzenie i teraz mam właśnie dwudziestu dwóch zadymiarzy. I już dużo lepszych. Dropnąłem Franka niedawno. No i gramy z kolegą dzisiaj. Yy, będziemy przy okazji rozmawiać. Leo, powiedz coś.
Hej.
No, yy, to jest mój kolega i będziemy teraz grać. On wziął ogólnie Rico, bo niedawno dropnął i teraz też się bardzo ekscytuje, tak jak ja Frankiem. Yy, Mam już Franka na trzeciej mocy, bo go upgrade'owałem. I jakby ktoś nie wiedział, to daje więcej H P i więcej się bije. No i gramy Showdowna, niestety jest dość słaba mapka, bo zawsze mi się nie podobały te mroczne. Nie boję się, tylko po prostu są takie słabe. Mi się na nich gorzej gra. O nie, ten Frank ma chyba jakąś czwartą lub piątą moc. Dobrze, jeżeli nie wiecie, co robi ult Franka, po prostu paraliżuje. Tak strachem chyba miało o to chodzić. Nie wiem, możliwe. O, Leo, dawaj! No daleko go. Bo on jest na blisko, to na daleko rozwalisz, bo on nie będzie cię dosięgał. Na daleko, Leonard! Daleko. Oj, przyciąga mnie! Idź sobie, ziom!
Dzwoni.
Haha, wygrałem. Dobra, Leonard już się odradza. Co? Jeju, tak szybko?
No, tylko piętnaście sekund.
Ile ty się odradzałeś? pięć sekund?
Nie no, piętnaście sekund.
A, spoko, dobra. Ej, lecimy tam? Eee! To było pytanie do ciebie też, Leonard. Pyk.
Dobra, zrobimy to.
Ani nie retoryczne.
Dobra, możesz zrobić. Zrób tą Shelly.
Haha.
<laughs> A ona
Bye bye w strefę.
Głupek. Jeszcze była zamrożona.
No właśnie, więc nie mogę się ruszyć. I trochę jej ta strefa jednak zadała. Oj, akurat balon Bibi.
Jeszcze krzak.
Led, tak ledwo co dosięgnął. Asio. O nie, oni mają o jednego cuba więcej.
Dzieje,
Już wielkie starcie. Dwa cuby. Papa. To nie było specjalne.
A jeszcze to rzucają
Ej, idź sobie, Shelly.
to tak.
O, tu już się nie nabiorę. Chodź. Aj. Nie no, przynajmniej drugie miejsce. Trochę wbijemy pucharów. Siedem.
Siedem.
No, za drugie miejsce zawsze jest siedem.
Moja najlepsza ranga siedemnaście.
Dobra.
A zbieram na punkty mocy.
Na punkty mocy? No jakby <laughs> też chciałbym upgrade'ować Franka. W ogóle mam już parę, parę też dropnąłem z y, tych gadżetów. Y, na przykład do Broka.
Ma do... Ostatnio dropnął Broka, ma do Shelly, ma do Nity, ma jeszcze do...
Zagram Brokiem. Patrzcie.
Miał prawie mógł mieć do Barleya, czy tam Daryla. Ja mam tylko do...
Dobra, tutaj, hop. Dobrze. I gramy. Dawaj, Leo.
Mam jedyny gadżet do Nity, tego misia. O niech to ten Boy Bibi, musimy iść na Boy Bibi.
Ogólnie podskakuje Brock, yy, wybuch taki, no dość blisko jest, ale zadaje pięćset. Tak można kogoś dokończyć, że już się sporo zada.
Dobra, ja pójdę na sędzię od drugiej. Okej, Rico.
Albo zwiać, no bo też jakby przez ściany wtedy można. Ale to chyba też niszczy ściany. Nie wiem, już nie pamiętam. Hop, Tara. Dawaj tego Rico.
Na pewno ściany na pewno. Się skoczy, tak ma skoczy ściany.
A właśnie, mam też gadżet do Nity. No do, do, do wielu mam gadżet. A, bye bye.
Nazwiałeś. Ja pójdę tutaj.
No, gadżetem. Tak to bym nie zwiał.
Prawie ulta jeszcze nie miałem.
Kurczę, my mamy nawet jednego, znaczy nie mamy nawet jednego cuba. Trzeba tam pozrabiać.
Oni to się No.
Załatwiłem już dwie osoby tam i sobie uciekłem.
Dobra, zabiłem.
Rozwaliłem go. Ej, no serio, rozwalam osoby, ale nie biorę z nich cubów. I to jest dość słabe, bo jakby nie mam tyle H P, aby podejść sobie, wziąć i uciec, tak jak Frankiem.
No ja też zabiłem. Zabiła, wzięła ze mnie jeszcze jego cuba. I tego, za kogo ja zabiłem.
No to słabo, tak trochę.
O dobra, tutaj jest. Kurde, ten durny Rico, co ty robisz?
Rico Biko. Zjemy cię.
A my mamy jeden.
Ha. No, on ma tylko dwa. Też mam dwa. O nie, nie mam internetu. Aj, ci, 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 ci. Aj, już, już strzelałem ultem.
Jeden.
Tylko to. Dobra. Niestety mamy tylko jeden. O, tutaj już misję zrobiłem, więc dostaję dwieście pięćdziesiąt osiem.
Ale
Oho. A ile... Trzymaj kciuki, bo tu skrzynkę otwieram. No nie, nic. Dobra. El Primo bierzesz?
szkoda, że nie
To w takim razie wezmę...
biorę.
Na blisko i na daleko. Nie wiem, czy wiecie, ale Piper tylko na daleko mocniej bije. A na blisko bardzo mało.
Albo z krzaka.
Chyba za stówę na blisko, a na daleko umie dwa tysiące zadać.
Więc lepiej być daleko.
No właśnie. A jak ty będziesz tam tankiem i będziesz ich tam atakował, będziesz ich przy...
Wtedy lepiej ten tank.
Właśnie dlatego lepiej być daleko. No, ja bym uciekał tym, koleś. O tym, teraz po prawej uciekaj.
Dobra, ja wiem.
Tym, no tak, tym. Tym.
I dobrze.
Dobra. Ogólnie też subskrybujcie kanał FireProsowie, polecam. Naprawdę fajny. To mój kolega nagrywa.
Ja grałem z nim też.
No tak, tak.
Ja grałem.
Nagrywa też Fortnite'a. Ja niestety miałem jakieś problemy z instalowaniem. W końcu się zainstalował, ale teraz się nawet otworzyć nie chce. To ja sobie już nie będę niestety nagrywał Fortnite'a.
Dobra, dobra, niech to się wleci.
Ale fajnie by było chyba. <laughs> No, ale najpierw też bym musiał się nauczyć sterować. O nie, Mortis tam do ciebie podszedł, widzę. Czekaj, spróbuję go zdjąć. No dobra, poszedł se. O nie, por- Mortis!
Dobra, zwiałem lepiej. Dobra, oni cię nie biją. No daj im cię pobić. A ty zwiewaj. Do góry.
O nie, tu jest Mortis! Nie, nie! O nie. Dobra. Dobra, tak trochę.
No, weź Franka i El Primo.
Nie, Viper musi być. W sumie zdobyłem jednego pucharka, więc całkiem okej.
No, ja też jeden puchar, nie wiem dlaczego.
Ej, widziałeś w ogóle, jaką postać wziąłem?
Tak, dyna.
Ja jestem dobry Dynamike'iem i Tikiem. Tikiem to akurat jestem mega dobry.
No, kurde, i teraz jeszcze od dwóch stron na daleko atakują. Serio? Nawet jeszcze ej.
osiem bit? Ja mam osiem bita, a ty?
Ja nie. Ja mam tylko cztery tysiące.
Haha, ty. No, a ja ponad siedem. Trzy tysiące różnicy.
No, a mój wiecie, z klasy ma, z klasy ma osiem i ma M z
No wow, ja niedługo będę miał Ems.
Hej, Rosa.
O nie, Bibi i Rico.
No, na daleko.
Hop. Haha, ale oni nie mogą na...
Jo, dobra, Rosa zabiła tego durnego Rico.
Spoko.
Ale teraz Jessie El Primo.
Haha, mam sto sześćdziesiąt jeden H P. O, nie, myślałem, że to jesteś ty! I tak nagle na daleko strzeliła ta Jessie. I co jest?
Dobra, ja tutaj zwiewam i się wolę odrodzić.
Dobra, ja mam ulta jakby coś. Więc mogę coś tam zrobić.
No ja
Patrz.
Ja próbuję tą armatkę zabić.
pięćset trzydzieści H P.
Dobra, prawie mnie zabiła.
No właśnie. Hop. Rosa w krzakach.
To wywal.
Trafiłem! Ale zioma, który się przed chwilą odrodził i był odporny. A! Y! czterysta dwadzieścia H P!
Ale Primo był zły. Ile je, ich jest?
No nie!
Bo ja tak chciałam, jak ktoś ze mną.
No bo jeszcze działko to. Mnie w ogóle chyba zabiło działko.
No, mają trzy, y, trzy osoby i jeszcze znowu jeden puchar.
Co?
Co się dzieje?
Ej, weź zostaw sobie El Primo, ja wezmę sobie jakiegoś zadymiarza. Już wiem jakiego chyba.
Rico? Ej, jaki to jest Star Power?
Dorico? A, to jest gadżet i że dookoła siebie odbijające się kule wyrzuca. Tylko czekaj.
O! No weź tego, o, Ricochet.
No.
Mi się podoba.
A masz Ricocheta?
Mam tylko jeden. Mam Rico, ale nie mam Ricocheta.
No bo kiedyś był za darmo w sklepie. I dawali za darmo Rico i Ricocheta.
Serio? Serio?
No? Nieźle, nie?
A kiedy?
Ja oczywiście już miałem Rico. Ale to już, no...
Więc tylko sobie wzięli, żeby mieć Ricocheta.
Ogólnie na tym moim lepszym koncie to już... O, uwaga, za nami! Za nami Dynamike i tata da Jackie, której jeszcze nie mam. A mam siedem tysięcy. A ty masz Jackie, Leo?
Nie, ale widziałam, jak jakiś która nie ma tylko tysiąc dziewięćset pucharów i ma Jackie.
No ale Jackie jest super rzadka, więc... To jest częsta. No, się, no mówią, że super rzadka, no ale... Rico jest też super rzadki, a jakoś go mam. Mam wszystkie prawie super rzadkie. Mam wszystkie oprócz Jackie.
Durnej.
No właśnie. A i Leo też tak masz, że czasami idziesz do przodu, ale w Brawl Starsie ci nie idzie? Ciągle ten kontro- kontroler mi spada z palca i nie mogę chodzić. Tak to bym nie zginął właściwie. Dobra, gdzie jest ten Spike? Znaczy Carl. Nie wiem, kto to był. A Dynamike. I Colt. No nie, nie mogę chodzić. A, trafiłem Carla przypadkowo. Siup.
No ja go zabiłem też. Dobra, czekaj na
Carla, który był gdzieś randomowo daleko.
Ja będę zwiewał ultem.
Siup. Tak, dawaj go. I muszę się oddalić.
Tyka.
Jakby coś, to ja mam jeszcze trzy gadżety moje. Pyk, tyk, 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 tyk. Gin śmieciu. Ło. Jak go rozwaliłem.
No teraz nam o wiele lepiej.
Rozwaliłem Colta. Tam jest Rosa.
Dobra, ja...
O, rozwaliłem ją. Nie wiedziałem, że ma tak mało H P.
I Barley, to ja pójdę na niego.
Dobra. Ej, w ogóle wiesz, że ja mam wszystkie skiny do Barleya? Pokazać ci?
Ja też kupiłem.
Pokazać ci?
Nie, nie trzeba. Mam i tak.
Pokażę ci. Hop.
Ja mam wszystkie.
Ten.
Mam Barleya, mam czarodzieja Barleya i mam czerwonego czarodzieja Barleya.
Najbardziej mi się podoba ten. I czekaj.
Ja go mam.
A masz, uwaga, tego?
Mam.
Nie, dobra, a masz, uwaga, tego?
Nie.
Haha, wygrałem. Dobra, to ja biorę sobie tego.
Kurde. Zapomniałam o złotym Barleyu. Tego mam. Ale, ale Primo jestem dobry. Chociaż, że Coltem jest jeszcze lepszy.
No. Ej, tam, tam są ziomy, tam są ziomy, dajesz ich.
I nie to.
O nie, Max.
O, mam. I Piper.
No dobrze, w takim razie może pójdziemy gdzie indziej. Piper, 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 snajper.
Piper Sniper jest snajperem.
No. No.
Chociaż, że to jest snajper z...
Dobra, chodź. Idziemy.
To jest snajper z tej.
Z parasolki. Wow!
I to znowu ta Piper Sniper z parasolki.
Mogę ją rozwalić?
Ta durna Piper Sniper z parasolki. Kurde, i skąd ty się tu bierzesz? Zarobię tego.
Dobrze, ona jest na blisko, teraz jest na blisko.
Zabiłem.
Haha, rozwaliłem Piper.
No kurde, co ja używałem?
Tam jest ktoś.
Max, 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 zabił się, zabił się, zabił się.
Ksmaks, ksmaks.
I mnie zabił.
Hihi. <laughs> Dobra, ej, chyba już wiem, kogo wezmę, wiesz?
No ja na pewno...
No zgaduj kogo.
Franka.
Nie.
Pam.
Nie.
No weź tą Pam.
Nie.
To kogo bierzesz? Bula?
Na blisko? Kombo bombo.
No, ja też jestem dobry na blisko. Dużo zadaję na blisko, no bo nie umiem na daleko. Kurde, kiełek jest. Tutaj jest kiełek.
Tam jest Daryl i Piper. No nie, Piper, snajper z parasolki, Daryl i Kiełek!
Kiełek i...
Zginąłem oficjalnie. A nie, jeszcze nie. Haha, żyję.
Czekaj lepiej. O dobra, oni się pobiją tam na środku.
Poko, papa. Dawaj, a my z drugiej wiejemy.
Tylko Poko zabije, pa, pa.
Przecież to było oczywiste, że on użyje ulta. <gasps> Kiełek. Ja mam siedemset H P. Dobra, mam dwa tysiące.
Kurde, odpchnął.
A to ham.
Dobra, ja idę od drugiej.
Oho, Daryl. Daryl i Kiełek się spotkają. A nie, jednak nie.
Kurde.
A to...
Ale w środku.
A ten co na środku stoi.
Ha, zabiłem go.
Kurde, kurde. Dobrze, że nic nie zadał. Kurde. Ten kiełek durny, co ty tu robisz? I dwa tysiące mi zadała.
Dawaj go. Bye bye. Kiełek po lewej. Kiełek. Kurde.
Kurde, jeszcze dobrze, że byłem szybszy. No, dobrze, że byłem wolniejszy.
No. O nie, nie mam Wi-Fi. Nie mam, nie mam zasięgu. Haha, już mam. Dobrze.
No, B i Bar i Darryl, super.
Ja mam B, a ty masz?
Ja też. Jest też, też.
pięćset czternaście H P.
Ale ta epicka nowa postać jest epicka. No nie?
A ona już jest?
To powinna być super, że najlepsza. Powinna być ta, co Gale.
No dobrze, zginąłem w burzy, bo B tam była, a ja już nie miałem... No nie, znowu nie mam internetu. Idź już skocz w burzę. Idź skocz w burzę. Mówiłem?
<laughs> No, jak ona tak szybko ma tego ulta? No koniec. Za niedługo się tak. Za niedługo El Primo siedemnasta ranga.
Dobrze.
Ja biorę może Rico, nie Karla.
Spoko. Ej, nie, weź Pam.
Ja nie mam.
To Rosę. Weź Rosę.
A ty Pam.
No dajesz. Bierz Rosę.
Ja B biorę.
Spoko.
B Karl, po co? Ale potem bierzesz Pam. Okej?
Ale potem co?
Pam bierzesz.
Zobaczy się.
Kolej na Shelly.
Shelly i Gale.
Kurde, Gale i Shelly.
O nie.
Kurde.
Ej, ale w ogóle Gale'a powinni zrobić super rzadkiego jak dla mnie.
Jest, jest nawet rzadszy.
No nie, utracono połączenie.
On ma tyle. Kurde, dlaczego? Nie masz interneta?
No właśnie. A jestem blisko routera. Dobra, już się, za chwilę będę. siedemdziesiąt, sto procent.
Zarobiłem. Ej, która jest, kurde?
Nie ma pana P.
Nie ma B. Która jest? Dziesiąta dwadzieścia pięć. Musimy, bo, bo, boję się, że o dziesiątej mamy lekcję. Jill Bar Brał, właśnie, ten durny Brał.
O kurde, ta Shelly mnie skąd?
A ja już miałem ulta, ja bym ją rozjechał ultem.
No ja, ja miałam tą mega, wiesz, mega strzałę.
Ej, zagraj ponownie, zagraj ponownie.
Miałam tą mega strzałę, no nie? I bym, ja, ja strzelałam w tego Gale'a, ale ta Shelly wyszła z krzaków.
No to nieźle. No to nieźle. No ale ona tak, no serio.
I ja potem miałam ulta, ale oczywiście ona mnie swoim ultem. O, kiełek i Tara, super, jeszcze lepsze.
No. Masz tarę?
Nie, a ty?
Nie. Niestety. Ale chciałbym.
Ja, ja widziałam kogoś, który ma tysiąc dziewięćset i miał właśnie tą tarę też. Serio.
No, wow. Ludzie mają farta, na przykład Ksawery ma Leona, nie? pięćset sześćdziesiąt sześć H P.
Ja trzy tysiące. Zabiłem tarę.
Widziałem. Czekaj, bo ja tam tego kiełka idę.
Na tego kiełka, o kurde, Bibi.
Właśnie widzę. Niech oni się tam biją. Ej, co ta Bibi na nas? Na kiełka se idź, kolo.
On jest lepszy od nas, no nie?
No.
Albo Tara jest.
Oj, to, ty, tam jest Frank. W krzakach.
Franka trzeba zabić jak
Idziemy sobie, co?
Teraz zwolnię tego Franka. Zwolniłem Franka.
Jeszcze kiełek.
Oni są w kółko wokół nas, no nie?
Rozwaliłem kiełka. Tara w krzakach. Nie wiem, czy dasz radę ją znowu rozwalić.
Nie.
Tara, idź sobie, jasne? Mam czas. Leo, we, weź, idź tu, gdzie ja jestem.
Nie, no bo oczywiście ta durna Jackie mnie zabije.
Aha, jestem w strefie. Już nie jestem. Frank! Tara!
Franka zabiłem Franka.
Nie. Widziałem.
Zabiłem Franka, ale potem Jackie mnie zabiła.
O, plus dwa. Nieźle. A ty ile masz?
Durny Frank. Weź pan.
Czekaj.
Jak będzie, te, wiesz, to było durne. Shelly bierzesz.
No.
Ale potem pan.
Dobra.
A teraz osiem bit i Pro.
<clears throat> Mam w ogóle, w ogóle gadżet do Shelly.
No wiem. Kurde, osiem bit. Pa. Już umarł.
No, ja go zrobiłem.
Czuła, mało życia ma osiem bit po prostu. Dwie moje i i już nie ma osiem bita, no nie?
Kusi mnie, żeby użyć tego gadżetu. Czekaj. Użyję, jak będzie potrzeba. Haha, trafiony.
No i...
O nie, <laughs> osiem bit.
Dobra, trzeba bita znowu wziąć.
Siema.
I który mnie zabił. Dobrze, uciekaj.
A co robię?
Uciekasz. Oddal się.
Papa osiem bit.
Kurde! Dobra, kogo mam zwolnić? Powiedz, kogo mam zwolnić, to go zwolnię.
Tego Daryla. Albo wiesz co? No tak. Siomi stąd.
Kurde, ściągnij stąd! Ten durny eight bit znowu. O teraz to...
No nie, Rosa mnie przez ścianę, to, to widziałeś?
No.
Ej.
Minus cztery.
Jakim prawem przez ścianę? To tak się da? I wiesz co? Wezmę kogoś, kto ci też się spodoba. Też leczy. A w dodatku mam do niego gadżet, który też leczy.
B jest dobra.
Dobra.
B dużo zadaje.
No, no za drugą pszczółką tak.
A jaki ma w ogóle tego, jaki ma gadżet?
Poko?
Nie, B.
Nie wiem.
No to jak będę miał siódmą rangę na B, to sobie zrobię, kupię gadżet. Jak będzie w sklepie. Dzięki, odrodziłeś. O, mam mega strzałę.
Nieźle, nie?
Super.
Leczę. To jest gadżet jakby coś. Dwa razy po pięćset leczy.
Teraz trzeba zabić im to uleczanie. O kurde, mają te dwie rzeczy, no nie?
Ej właśnie, gdybyś miał osiem bita, to byśmy zrobili takie combo. Albo gdybyś miał Pam.
Albo Pam jakbym miał.
No właśnie. No bo ja mam osiem bita i Pam, <laughs> hehe.
Bo ty masz Bita, to ja wątpię, żebym miał bita.
Będziesz miał kiedyś.
Uciekaj na Uciekaj.
Dobrze, rozwalił im to. Też chciałem to zrobić.
Dobra, dziewięć.
Odradzaj się, ziom.
A ja mam ulta.
O nie, nie mam internetu. Dobrze, już mam. W sensie mam, ale ledwo.
Franiu, ile już grasz?
Tak?
Mierzysz czas?
No, trzydzieści jeden minut, ale chciałbym dokończyć rozgrywkę. Ale po tej rozgrywce ja już muszę kończyć. No, a <laughs> chyba się szybko skończy. Dobra, dobra. Haha. O nie, bo ten Brock ma gadżet. Idź sobie. Ło, wiedziałem, że ktoś, ktoś tu będzie. Przynajmniej ty się odrodziłeś. No, ale już nie. Dobra, to ja już muszę kończyć.
Pa.
Niestety przegraliśmy.